Dobry wieczór, panie prezesie. Jesteśmy w sali gimnastycznej. Siatkarze Elektrosu przygotowują się sezon, do sezonu. Kiedy się rozpoczyna sezon? Jak to będzie wyglądało w Bolesławcu?
Dzień dobry Państwu. Wszystkie nasze zespoły z B T S-u bardzo mocno trenują. W tym sezonie mamy trzy zespoły. Zespół młodzików, którego, który trenuje Adrian Graczyk, zespół juniorów, który trenuje Tomasz Woszczyński i zespół seniorów, do którego jesteśmy dzisiaj w sparingu, który trenuje Robert Walkowiak. Juniorzy już rozpoczęli rozgrywki. Pierwszy mecz bardzo wyrównany w Bielawie, jeden trzy po bardzo wyrównanym meczu. Niestety przegraliśmy, ale tam jest bardzo, bardzo dużymi nadziejami wchodzimy w sezon, jeżeli chodzi o juniorów, jak zresztą wszystkich, wszystkie zespoły, a seniorzy rozpoczynają dziesiątego października pierwszy mecz na hali, w której jesteśmy, czyli na ulicy Jana Pawła drugiego o godzinie dwunastej, sobota dziesiątego października. Serdecznie Państwa zapraszam na ten mecz. Dzisiaj mamy mecz kontrolny z silnym przeciwnikiem ze Środy Śląskiej. Przyjechali zawodnicy, sparring swoimi prawami się rządzi. Myślę, że trener naprawdę ma możliwość sprawdzenia zawodników. Żałujemy, że dzisiaj nie możemy naszego nowego rozgrywającego, który mamy w naszym zespole, Marcina Kiełka, ponieważ chłopak studiuje w Wyższej Szkole Oficerskiej we Wrocławiu i tam ogłoszono kwarantannę, także musimy chwileczkę poczekać, <laughs> żeby mógł nam tutaj zagrać. Także, no ale radzimy sobie w tych ciężkich czasach, no bo co nam pozostaje? No, musimy robić swoje.
Jak będą rozgrywane spotkania, będą jakieś limity publiczności, czy na razie nie wiadomo jeszcze, jak będzie wyglądać?
Powiem tak, no tym, tym, sytuacja rozwija się, jak wiemy, w powiecie i w całym kraju bardzo dynamicznie. Na hali, w której jesteśmy, mamy trzysta miejsc. Zastanawiamy się, czy najprawdopodobniej ograniczymy do stu pięćdziesięciu osób, ale zobaczymy, czy nie będzie innych ograniczeń. No wszystkie dystans społeczny plus dezynfekcja, no te wszystkie rzeczy, podstawowe rzeczy będziemy musieli tutaj zachować. No bardzo nam zależy, żeby żeby kibice przychodzili. Bo tak naprawdę no, rozgrywki są dla kibiców. No, nie wyobrażamy sobie zamknięcia hali.
Jasne. Czy macie już pełny skład drużyny, czy jeszcze kogoś będziecie chcieli pozyskać? I czy ten sam trener jest? Jak to w ogóle wygląda?
W chwili obecnej mamy piętnastoosobowy skład. Z dwoma zawodnikami jeszcze prowadzimy rozmowy, między innymi są tutaj dzisiaj u nas, zastanawiamy się jeszcze. Tak na dobrą sprawę można powiedzieć, że mamy zamknięty. Bardzo mocny, bardzo wyrównany skład w tym sezonie. Myślę, że będzie ciekawo, ciekawie. Najważniejsze, że przetrwaliśmy tą, tą sytuację ciężką, trenujemy no, normalnie. Jestem pełen optymizmu.
Yy, trenujecie ile razy w tygodniu? Jak to w ogóle wygląda?
Trenujemy trzy razy w tygodniu, plus mecze sobota, czyli nic się nie zmieniło. Poniedziałki, środy, piątki trenerzy, trener, wszystkie grupy trenują trzy razy w tygodniu i, i młodzicy, i juniorzy. Trenujemy na różnych salach. Juniorzy na pierwszym ogólniaku, młodzicy na Komuny Paryskiej, a seniorzy tutaj. No, aczkolwiek no, dzisiaj się dowiedzieliśmy, że no, będziemy mieli problem, jeżeli chodzi o juniorów, bo Malowanie sali będzie przez miesiąc października i nie wiemy, jak to zrobimy, ale no z wszystkimi problemami, problemy takiego życia codziennego musimy sobie radzić.
Jasne. To proszę jeszcze zachęcić kibiców, żeby przyszli na ten mecz dziesiątego października.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Udało nam się zbudować tutaj bardzo ciekawy skład. Myślę, że wszyscy są spragnieni widowisk sportowych, nie tylko siatkówki. Dlatego bardzo, bardzo wszystkich Państwa zapraszam. dziesiątego października, godzina dwunasta.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.